Słuchaj, bo tu trzeba oddzielić to, co naturalne, od tego, co narzucone. Węglowodany nie są fundamentem biologii człowieka. Nigdy nie były. To dodatek cywilizacji, który pojawił się dopiero wtedy, kiedy ludzie przestali polować i zaczęli siedzieć w jednym miejscu. Rolnictwo wymyśliło chleb, owsiankę i ziarna. Biologia wymyśliła mięso, tłuszcz i organy. I teraz zobacz różnicę. Przez miliony lat człowiek żył bez dostępu do stałych węglowodanów. Jadł je tylko sezonowo, przypadkiem, kiedy trafiły się owoce albo korzenie. Reszta czasu mięso, tłuszcz, polowanie. Stabilna energia, zero skoków cukru, zero zjazdów, zero burzy hormonalnej. Dopiero kiedy cywilizacja zaczęła karmić ludzi zbożami, pojawiły się problemy. Głód co 3 godziny, wahania energii, mgła mózgowa, nerwowość, niekończący się apetyt. I dzisiaj próbuje się wmówić ludziom, że bez węglowodanów nie da się żyć. To absurd. Twój organizm ma procesy tworzenia własnej glukozy, kiedy ją potrzebuje. A to, że ktoś potrzebuje chleba, bo trzęsą mu się ręce, to nie jest biologia, to jest uzależnienie. Węglowodany są jak sezonowy deser natury, a nie jak paliwo codziennego funkcjonowania. Człowiek mięsożerny wraca do stabilnego paliwa tłuszczowego i nagle energia się wyrównuje, głód znika, a ciało wraca do naturalnego trybu drapieżnika. I teraz pytanie, czy twoje ciało działa lepiej na mięsie czy na bułce? Napisz w komentarzu i podziel się tym filmem z kimś, kto dalej wierzy, że człowiek został stworzony do jedzenia chleba zamiast polowania.